Pierwszym etapem konsultacji metodą planowania partycypacyjnego jest analiza, jak dane miejsce funkcjonuje obecnie i jak powinno funkcjonować. Potem architekci pracują już z mieszkańcami.
Czyli warsztaty, podczas których proponowane są przez mieszkańców pewne rozwiązania i negocjowane jest również umieszczenie ich w ostatecznej koncepcji projektu. I ta koncepcja jest ostatnim etapem.
Radni chcą, żeby zrewitalizowany obszar wraz z reprezentacyjnym deptakiem miasta tworzył trakt ulicy Piotrkowskiej.
Założeniem, tak jak powiedziałem, tego wniosku i w ogóle tego projektu, który dotyczy tego obszaru, jest zintegrowanie Placu Wolności, Starego Rynku, Parku Staromiejskiego, ulicy Nowomiejskiej z tymi obszarami, które je otaczają, tak żeby to był jakby jeden wspólny obszar także architektoniczny, żeby poruszanie się po nim było łatwiejsze, żeby było spójne.
Władze Łodzi szacują, że planowany remont będzie kosztować 50 milionów złotych. W przyszłym roku Łódź ma aplikować o pieniądze unijne na ten cel. Mają też zostać wykorzystane pieniądze, za które w przyszłym roku miał zostać wyremontowany sam Plac Wolności.